Cześć, witam Was na moim kanale, ja jestem Arisu i dzisiaj przychodzę do Was z filmem z moimi ulubionymi kreskami w anime, tak więc zaczynamy. Jakiś czas temu nagrałam film z moimi znienawidzonymi kreskami, tych, które nie lubię i również powiedziałam, i czego nie lubię w tych kreskach, a dzisiaj stwierdziłam, że zrobię coś innego, coś wręcz aż przeciwnego, czyli powiem Wam, jakie są moje ulubione kreski i na co patrzę w kresce, bo to w sumie jest dosyć ważne. Przedstawię Wam, na co zwracam uwagę w kresce, no i również podam kilka kresek, które najbardziej mi się spodobały. Przede wszystkim, jaka musi być kreska? Ładna. Ale co to oznacza? Bo dla każdego ładne będzie oznaczało całkowicie co innego. Jak wiecie, bądź nie wiecie, ja się w sumie zastanawiam, czy widać ten mój obraz, który ja robię z paprykami, ale okej, mniejsza o to, jeżeli widać, to fajnie, jeżeli nie widać, to szkoda, albo w sumie też fajnie, bo on no jeszcze nie jest skończony, ale ja ogólnie rysuję i z racji tego, że rysuję, no to również staram się rysować dobrze anatomicznie, więc również mocno patrzę na anatomię w kresce. W tamtym filmie, gdzie mówiłam o najbrzydszych kreskach, wspomniałam również o anatomii i tam, gdzie kreska nie ma dobrze wyrysowanej anatomii, ta głowa jest strasznie źle narysowana, to takich kresek po prostu nie lubię i również patrzę na anatomię. Czasami ona jest zaburzona, ale czasami właśnie ten efekt jest zamierzony, żeby troszeczkę podkreślić, uwydatnić coś innego w człowieku, więc takie kreski są zazwyczaj ciekawe i tyle, ale jeżeli jest naprawdę piękna anatomia zachowana, bo wiadomo, anatomia człowieka, anatomia postaci kreskówkowych jest zawsze troszeczkę inna i na inne rzeczy trzeba patrzeć, ale ogólnie tak wiecie, no się naoglądałam troszeczkę tych anime, więc plus minus wiem, jak to co powinno wyglądać. I zazwyczaj właśnie patrzę, czy jest dobrze narysowana anatomicznie i właśnie ta anatomia dla mnie jest najważniejsza. Najczęściej no, jest ona dobrze narysowana, ale naprawdę anatomia to jest numer jeden. Jeżeli jest dobra anatomia, no to to już dla mnie kreska też jest ładniejsza. Też bardzo lubię kreski, które się w jakiś sposób wyróżniają i teraz jak o tym wszystkim mówię, nie wiem czemu przychodzi mi anime Ishuzoku Review, nie, Ishukan Friends, jakoś tak, bo ona miała taką bardzo dziwną tą kreskę. Mi się ogólnie nie podobała, bo była bardzo duża różnica pomiędzy nosem a ustami, taka duża odległość, ale tak się wyróżniała pod tym względem. Przykładowo kreska w JoJo również się wyróżnia. Wystarczy wziąć pierwszy lepszy kadr z anime, właśnie z tego anime i od razu wiemy, że to jest JoJo. I moim zdaniem to jest największy plus właśnie tego anime za kreskę, za taką charakterystyczną kreskę. Jest wiele anime, w ogóle każde anime się od siebie różni. Przykładowo też Studio Ghibli ma taką swoją już taką ikoniczną, bym powiedziała, nawet tą kreskę, bo od razu ją widać. Ja przykładowo w Studiu Ghibli najbardziej lubię jednak te otoczenia, te lasy, te przestrzenie. To wygląda tak cudownie, tak pięknie, ogólnie widok.
tam postaci, mniejsza o to, ale widok, kurczę, robią przepiękny. Próbuję sobie jeszcze przypomnieć jakieś anime z taką inną, wyróżniającą się kreską, ale tu można naprawdę podać wiele. Przykładowo teraz oglądam Ousama Ranking i ona też ma taką bardzo zwykłą kreskę, taką bym powiedziała kreskówkową bardziej niż animową, ale też jest dosyć przyjemna, taka zwykła, taka prosta i czasami nawet ta prostota jest też dobra. Chociaż nadal nie wiem, czy podoba mi się ta kreska, czy nie, ale przede wszystkim jest inna i oryginalna. A ja jestem tym typem człowieka, co jak widzi coś innego, wyróżniającego się, to od razu mi się podoba. Jeszcze taką kreską mocno wyróżniającą się to było Great Pretender. Tamta kreska też była bardziej kreskówkowa niż animowa, bo zazwyczaj kreska w anime charakteryzuje się tym, że są te takie duże oczy. I to jest chyba takie najbardziej takie pierwsze, co się rzuca w oczy, <laughs> czyli te oczy. A właśnie w Great Pretender nie było tego aż tak mocno uwydatnione, ale nadal było to anime, więc w sumie z drugiej strony fajnie, że odchodzą od tego stereotypu, że dziewczyny muszą mieć w anime te duże oczy i ogólnie są duże oczy, bardzo małe nosy i małe usta. Fajnie, że od tego odchodzą, bo wtedy kreski wydają się dużo, dużo ciekawsze. I to są takie pierwsze kreski, które mi przychodzą na myśl, bo na pewno jest tego po prostu więcej. Jak już wspomniałam o tych oczach, no to oczywiście w kresce lubię te oczy, w sensie jak one są ładnie narysowane. Ja bardzo lubię te oczy, które mają dużo szczegółów. Gdzieś widziałam takie coś, że właśnie najwięcej czasu, gdzieś tam chyba 20% budżetu, czy ogólnie czasu przeznaczone jest na oczy i to widać. I niektóre kreski mają tak pięknie wyrysowane oczy, one mają w sobie tyle elementów, że to jest po prostu złoto patrzeć na te oczy. Naprawdę, to jest coś pięknego, to jest coś wspaniałego i jak te oczy naprawdę mają dużo szczegółów, no to anime automatycznie ma taki lepszy odbiór, moim zdaniem. Kolor w kresce ma też wielkie znaczenie. Mówiąc kreska, mam ogólnie na myśli grafika, bo ogólnie przyjęło się tak, że ogólnie mówi się, że kreska, ale to chyba chodzi kreska o narysowanie, a ja tutaj bardziej mówię ogólnie o cały wygląd anime, ale będę po prostu posługiwać się terminem kreska, bo jest ono bardziej takie znane. Ogólnie chodzi mi o grafikę. To również kolor ma tutaj wielkie znaczenie, bo jak wiemy, kolorowe anime naprawdę przyjemnie się ogląda. Ja zawsze podziwiam Studio Ghibli, już powtarzam to któryś raz, ale ich tła są piękne, są kolorowe. Ten błękit, ta zieleń, to fajnie ten podkreślone to słońce, że jest tak fajnie cieplutko, kolorowo, naprawdę jest świetne. Kojarzę też, że Kiznaiver miał też bardzo ciekawe kolory, w sensie były tam, dużo było tych kolorów. Ogólnie nasz świat jest bardzo taki smutny i szary i bardzo fajnie, że anime kolorem zaznacza to, że to jest takie wszystkie fajne, wesołe. I ogólnie oglądając takie piękne, nasycone kolory, od razu robi nam się przyjemniej, bo jak wiadomo, no ja ogólnie mówię, rysuję, no to ja jak rysuję coś realnego, no to używam zazwyczaj brązów, szarości, ciepłych, zimnych i tym podobne, bo tak po prostu wygląda nasz świat. Nasz świat jest po prostu szary, szary, smutny, a anime zawsze jest takie, no kolorowe, te kolory, w ogóle to granie kolorami, te kontrasty, to naprawdę robi wielką, wielką robotę. I teraz sobie tak przytoczmy pierwsze lepsze, smutne anime.
Powiedzmy takie, nie wiem, Atak Tytanów, Tokyo Ghoul czy coś, to tam jest mało kolorów. A przykładowo teraz taki Kiznaiver, na przykład Hyouka, Violet Evergarden, Studio Ghibli, no mają fajniejsze kolory, ale to wszystko zależy właśnie, jaki chcemy uzyskać efekt. No bo jak wspomniałam, Atak Tytanów i Tokyo Ghoul, no to to są takie mroczniejsze anime, no to ta kreska musi też być bardziej zimna i ciemna. Natomiast takie te wesołe, wesolutkie anime, które mają być po prostu takim fajnym oderwaniem od rzeczywistości, no to muszą mieć ten kolor troszeczkę inny. I właśnie kolorystyka też jest bardzo, bardzo ważna, ale to wszystko zależy od efektu, jaki chcemy osiągnąć. Kolejna rzecz, którą bardzo lubię, no to ślicznie wyrysowana kreska, na przykład te dziewczyny z ładnymi oczami, fajnie wyrysowanymi, fajne kolory, takie radosne i żywe. Przykładowo to bardzo dobrze wygląda w romansach, to po prostu siedzieć, oglądać i podziwiać. Ale tak jak mówię, kreskę trzeba dopasować do ogólnie anime. No, nie weźmiemy cukierkowej kreski do horroru, bo będzie, no odbierze to ten cały efekt. Ale przede wszystkim, no, pięknie wyrysowana kreska, to jest taki całokształt, że muszą być dobrze wyrysowane, anatomicznie, muszą być piękne, ładne oczy, no i ładne kolory i wtedy jest perfekcyjnie. Jeżeli chodzi o moje ulubione kreski, no to bardzo spodobała mi się kreska Hyouka. Jest ona taka bardzo miękka, taka fajna, delikatna, taka praktycznie wręcz idealna. To właśnie tego typu anime, takich lekkich dramatów, okruchy życia czy romanse. Uwielbiam kreskę Violet Evergarden. Te oczy tam są piękne i ogólnie cała kreska i ogólnie miejsce, to jak oni mają to wszystko ładnie zbudowane, chwyta mnie za serduszko i również Violet Evergarden jest taką kreską, która się wyróżnia. Inaczej jest ona narysowana i ona jest tak fajnie wyróżniająca się i też po prostu ubóstwiam tą kreskę. Oczywiście kreska JoJo. Tutaj nie mogło zabraknąć JoJo. Ja ogólnie jestem wielką fanką JoJo, uwielbiam JoJo. I również ta kreska jest też przyjemna, jest przede wszystkim wyróżniająca się, co już wspomniałam wcześniej, że lubię takie kreski i dlatego lubię tą kreskę. I ogólnie w JoJo też są te kolory inne, one są też takie nasycone i oni również się tam bawią dosyć mocno tymi kolorami i to też super wygląda. Tak jak już wspomniałam, kreska Studia Ghibli ma w sobie to coś, też ją ubóstwiam i uwielbiam. No i jest też wiele, wiele innych anime z piękną kreską, przykładowo Koe no Katachi, Great Pretender, chociaż Great Pretender bardziej mi się podoba w ogóle sam zamysł kreski. Sama kreska może nie jest moją ulubioną, ale jest przede wszystkim ciekawa. Moimi ulubionymi kreskami najczęściej są właśnie kreski z takich lekkich dramatów, romansideł, okruchy życia, coś w tym stylu, bo takie kreski zazwyczaj są specjalnie pod to narysowane, żeby one były takie fajne i delikatne. I ogólnie takie kreski lubię najbardziej. Ogólnie czy mocno patrzę na kreskę? Czasami tak, czasami nie. Kreska zmienia się na przestrzeni lat. Kiedyś robili te trójkątne twarze, które mi się nie podobają, ale jeżeli takie anime będzie, no to ja je obejrzę. Na kreskę staram się aż tak mocno nie patrzeć. Jak są jakieś stare anime, no to jest to troszeczkę trudniejsze, Bo ta kreska może dać w kość, jak i również jakość danego anime. Ale ogólnie jestem typem osoby, która nie skreśla anime, bo jest jakaś brzydka kreska. I dla mnie jest to straszne, że przykładowo polecę komuś jakieś starsze anime, to powie nie, nie obejrzę tego anime, bo ma brzydką kreskę. Naprawdę czasami są tak dobre anime, więc ogólnie polecam bardziej patrzeć na fabułę niż na kreskę. Więc tak, to były moje ulubione kreski. Napiszcie w komentarzu, jaką wy kreskę lubicie, z jakiego anime, bądź czego właśnie nie lubicie. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. No i my oczywiście widzimy się w kolejnym odcinku, więc pa pa!